Witam Was w filmiku informacyjnym. Mam do powiedzenia parę rzeczy e, takich informacyjnych, organizacyjnych, że tak powiem, i taki jakby e, dodatek dla Was, ale to będzie później, żeby nie było. No. Pierwsza rzecz to chodzi o Zagrajmy. Nic się nie bójcie, żadnego Zagrajmy jeszcze nie usuwam, jeszcze. E, ale e, żebyście wiedzieli, kiedy się odcinki pojawi, by się pojawiły i tak dalej, no to warto powiedzieć coś o tym. No to niedługo będzie po prostu masakra odcinków z Black Mesy. Mam ich około z dwadzieścia, a ostatnio nie miałam po prostu czasu, żeby je powysyłać i dlatego ich nie było. Z Devil May Cry chyba mam jeden odcinek do jeszcze do wysłania, więc go wyślę. Może dzisiaj, może jutro, nie jestem pewna, ale postaram się. A co to Fira? To kiedy wyślę już wszystkie te odcinki z Black Mesy, te, które oczywiście mam nagrane. Jeśli chodzi o jakieś nowe Zagrajmy, które by miało się pojawić na moim kanale, to nie jestem do tego pewna, ponieważ mam już trzy Zagrajmy, które muszę skończyć. Oczywiście Fira, którego już prawie chyba kończę, chociaż nie jestem pewna, bo nie wiem nawet gdzie jestem teraz. A gdybym skończyła Fira, to na pewno bym zaczęła nagrywać kolejno, kolejny dodatek do Fira. Wiecie jaki, ja nie pamiętam nazwy. <laughs> No. A co do, jeśli chodzi o e, poradnik Gimpujemy. Jak wiecie, poradnik do Gimba i tak dalej. Gimpa, Boże, przepraszam, ale mam katar. Znowu. Ehm, to by się pojawił może w niedzielę, jakbym zdążyła go nagrać. Nie jestem pewna, ale bym się postarała. A jeśli chodzi o Slendera, kolejne części, to może za tydzień się pojawi, kiedy bym była sama w domu, ponieważ nie chcę się wydzierać w, do, w domu, gdyby był, nie wiem, jakiś ktoś w domu, no właśnie. A jeśli chodzi o Pograjmy, Pograjmy będą i to będą, będą, dużo będą. A jakie? No, z dwóch gier przewiduję. E, z jednej gry, która jest za free na Steamie, więc muszę ją pobrać. A mam teraz szybszy internet, więc chyba szybciej się pobierze. Przynajmniej mam taką nadzieję. A drugie to będzie gra, którą dostałam od mojego znajomego nasz kropka p l. Bardzo ci dziękuję. To bardzo, bardzo, bardzo ci dziękuję. No. Chociaż nie gram w takie gry, ale i tak ci dziękuję. Eee, kolejna rzecz, jeśli chodzi o vlogi. Eee, Vlogów na razie nie będzie. Dlaczego? Po prostu nie mam czym nagrywać je. A nie chcę nagrywać to moją kamerką. Ona, się, ona tylko służy tylko chyba do nagrywania, zagrajmy. A jeśli chodzi o jedną rzecz, właśnie chodzi o mój internet. E, mam już szybszy internet, jak już wspominałam wcześniej i nie wiem jeszcze za bardzo, jak to się robi, ale czy byście chcieli, żebym robiła live'y? Nie wiem za bardzo jeszcze, jak się je robi, ale się popytam, jeśli byście oczywiście chcieli takie. Jeśli tak, to piszcie w komentarzach, oczywiście jeśli tak, to piszcie, tak, chcemy live'y, jej! Kolejna rzecz, która będzie e, jakieś za parę, nie wiem, chyba dwa tygodnie, e, czyli dwudziestego drugiego będzie unboxing, że tak powiem, czyli rozpakowywanie, a czego? E, Assassin's Creed trójki, tak jest, przyjdzie do mnie dwudziestego drugiego dokładnie, przed premierą chyba, bo premiera jest trzydziestego na P C. Nie jestem pewna, ale chyba tak i dostanę to, oczywiście to nagram jakoś. Jeszcze uprzedzam e, pytania typu, czy zrobić zagrajmy z Assassin's Creed trójki. Niestety na razie, na razie tego nie zrobię, chociaż bym chciała. Ponieważ y, mam słabą kartę graficzną, jak już widzieliście, jak czasem mi się gra zacina. A więc y, poczekam aż na święta, podejrzewam, będę mieć nową kartę. Czyli zagrajmy gdzieś by się pojawiło w nowym roku, podejrzewam, jeśli nie będzie końca świata oczywiście. Eee, bym chciała polecić jeszcze konto mojego znajomego, którego obiecałam, że polecę konto jego, więc polecam. E, nick, link i tak dalej. Inne rzeczy znajdziecie w opisie. Ponieważ zapomniałam niku, przepraszam bardzo. Pamiętam tylko, że to było z czternastką. Ale no. No, przepraszam <laughs> bardzo, dobra. Kolejna rzecz, którą chyba każdy na to czekał. Tum, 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 tum. Jest to operacja jakby... E, tydzień otwarty, że tak tydzień albo dzień, nie, dzień nie, to tydzień, dobry, nie wiem, albo dwa tygodnie, nie jestem pewna. E, operacja ma na imię, że tak powiem, Tło dla ciebie, tak, tło dla ciebie, dla wszystkich, dla twojej babci, dla dziadka, chociaż nie, dobra. Em, o co w tym chodzi? Zgłaszacie się, że chcecie mieć tło, ja wam je wykonuję, ale są pewne warunki. Chyba są tylko dwa warunki. Warunki są takie, musisz mieć przynajmniej jeden film na swoim kanale i przynajmniej jednego suba.
A co musicie napisać, żeby zgłosić swoje siebie, żebyście dostali te tło? Trzeba napisać styl, czyli czy wolicie mieć jakieś takie mroczne, takie, takie ciemne kościotrupy, no chociaż nie kościotrupy, dobra, jakieś takie mroczne, jakieś takie wesołe, kolorowe, czy może jakieś takie nowoczesne, że tak powiem. Wiecie, takie światełka i tak dalej. Eee, z czego ma być te tło? Czyli z jakichś gier? Maksymalne trzy gry można podać, żeby nie było więcej, proszę. Chyba że macie, nie wiem, jakieś swoje obrazki, które byście chcieli mi dać, żebym zrobiła z, z tego tło, to wtedy podajcie linki do tych obrazków, chyba że nie chcecie w ogóle żadnych obrazków, tylko chcecie sam nick. Kolejne to kolory, czyli jakieś, jakie byście chcieli kolory e, różnych takich efektów, które bym tam podawała, podała, zrobiła, no właśnie. Czyli na przykład czarne, chociaż czarne jakbyście chcieli tło, a czarne kolory, no to raczej nie za bardzo. No to pomyślcie o tym. Jakieś dodatkowe rzeczy, czyli na przykład jakiś napis byście chcieli dodatkowy, na przykład hello, czy coś takiego, to też piszcie, jeśli byście chcieli oczywiście. I swoje prośby, na przykład swoje uwagi, co bym musiała jeszcze tam dodać, co byście jeszcze chcieli. I jeszcze, jeśli chodzi właśnie o te tło, gdybyście właśnie dostali ode mnie to potwierdzenie, że zrobię dla was to tło, to przepraszam, jeśli by były jakieś na przykład problemy. Gdyby były problemy z tym tłem, to bym oczywiście poinformowała was o tym. I jeszcze na pewno by było jakieś opóźnienie, bo nie wiem, ile dostanę tych yy, zgłoszeń. Pewnie dużo, chociaż mam nadzieję, że nie. Jeśli by było oczywiście opóźnienia, problemy, ym, no to wtedy poinformuję was. Czas wykonania nie wiem, kiedy bym wykonała to tło, ponieważ nie wiadomo, kiedy bym miała jakąś wenę, ale postaram się bardzo, na pewno. I zgłoszenia można dodawać do jutra, czyli do niedzieli. Mam nadzieję, że dzisiaj wyślę ten filmik, czyli w sobotę, czyli jest sobota, dzisiaj jest poniedziałek. Nie, powiem piątek. Który dzisiaj jest? Piątek, dobra. Do niedzieli. Tak, dzisiaj nie jest sobota, dzisiaj jest piątek, dobra. No. A więc zgłaszajcie swoje tła. Znaczy nie swoje tła, tylko propozycje, żebym zrobiła tło. No właśnie.
No i piszcie, czy byście chcieli te live'y, czy nie, czy... Yy, czy byście, jeśli macie jakieś po prostu pytania do mnie, to piszcie oczywiście. Ja postaram się wam odpowiedzieć na te pytania. A jakby jeszcze ktoś nie wiedział, co to za gra w tle, no to to jest Assassin's Creed Revelation. No i co się tak wyginasz tą głowę, Jesus! Dobra. Ja to tutaj kończę. Piszcie, komentujcie, oceniajcie, dajcie może jakiegoś subka małego, jakbyście chcieli. No i to tyle, goodbye wszystkim, bye!